Chłopaki malują swoje wymarzone wakacje. Kuba poznaje, co to kredki. Tak, ślicznie malujemy.
Co Kuba narysował?
Co malujesz, Kubusiu? Pokaż, co malujemy.
Tu maluję. Tu ma.
Najbardziej mu się spodobał ołówek.
Jeden samochód będzie brązowy. Samochód. Powiedziałem limuzyna, nie?
No maluj, piękne kropki, no śliczne, tak.
Ale
Przemka rysunek. Mm.
ten, ten duży
Tylko jeszcze nieskończony, trzeba pokolorować.
ten duży biały samochód to jest e, limuzyna, a ten mały to jest taki, co tam siedzi Sef i idzie za nimi.
Mhm. Aha, dobra.
I Sef ma brązowe auto.
<laughs> Zostaw, nie wolno. O. Bo... <laughs> Titi, ty. Titi, ty, co się tak nie robi, Titi? Gąsie. Chyba masz kupę. <laughs>
E, poproszę czerwień. Ktoś mi poda czerwień? Gdzie jest czerwień?
Nie wiem. O. Dostał się do piórnika Przemka.
O. Mam. Kolorowe światło. Może można na mnie chwilę? Zawsze światła są, z przodu są żółte, żeby było widać, a tu są czerwone, żeby było wiadomo, kiedy hamuje pan czy pani.
Bardzo dobrze.
Wiem, tajemnica jest
Co masz, Kubusiu?
A światła są takie. Zielony, czerwony, żółty, zielony, prawda?
Mm. Co masz, Kubusiu?
No odwrotnie.
Pokaż, co masz. <gasps> Co to jest? Kubuś, pokaż, co masz. <gasps> Długopis mam. Mhm.
A teraz biorę żółty.
Pokaż, co masz.
Hmm. Potrzebuję...
Chcesz żółtą kredkę? Zobacz, mam żółtą kredkę. Do buzi nie wolno. O.
No.
Nie wolno. Daj mamie, daj. Daj mi, daj mi. No, daj mamie. Daj, nie wolno do buzi, dawaj. Szybko oddaj mamie. Daj mamusi. Daj, tak. Mogę? Dziękuję. Musisz wziąć coś innego, bo nie wolno do buzi. No.
Cudownie. Ja robię limuzynę pomarańczową.
Mhm.
Może być, nie?
Może być.
Bo są takie pomarańczowe. A ja na coś nie widzę... E, jak to się mówiło? Biały. Białe na coś nie widzę. Jak, jak lampka.
Mhm, no rób limuzynę.
Lampka to jest biała.
Zobaczymy. Co to za wakacje? Musi być historia.
Jestem dziewczynami w limuzynie. I jestem trochę duży.
Mhm.
Jak dziewczyna jestem z nimi w limuzynie.
O ja, ale masz marzenia. Z dziewczynami w limuzynie? Jesteś duży? Oj, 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 a się będzie działo.
I pijemy wino. I pijemy wino.
I wino pijecie, Przemek pije alkohol, o ja.
Czy nie wino? Nie! Nie, nie, pomyliło się na trzy wodę tam. Wodę, wodę. Albo sok.
To wino czy wodę?
Woda albo sok.
Aj, coś mi kłamiesz, już jesteś pijany.
Nie!
Paweł, Przemek wino pije w limuzynie.
Nie! Nie! Po, za, pomyliło mi się.
Zostaw te nogi.
Źle powiedziałem.
No to maluj tą wino te, czy tam wodę.
Wodę.
Co ma Kubuś? Pokaż, co masz. Uuu.
Jest tam, nawet tam jest lemoniada.
Mhm. A z czego jest ta lemoniada?
Z lodem, z cytryną.
Mm. I z czym jeszcze?
I jeszcze woda musi tam być, nie?
Mhm.
No i jest tylko tyle. Jest mięta.
Mhm. O, to pycha. To poczęstujesz mi trochę.
I cukier.
Super.
Ciekawe jak mam wziąć.
No i co, malujesz czy nie malujesz? Bo nie wiem. Pokaż, co masz.
Jak to narysował. Jeśli to Kuba nar... O. To jest, jej, to jest jego praca.
Będziesz malował?
To jego praca.
To namalował Kubuś, proszę. Moje pierwsze malowanie. Tak. Kubuś, pokaż, co namalowałeś. Namaluj mamie tutaj.
Namalował.
Tu, zobacz, patrz.
Trójkąt i kwadrat. Nie, nie dałem mu pisać, bo mnie rozpisze.
Piszę?
Napiszę, ale może rozpisać.
Tu, patrz, zobacz.
Dziś Paweł pisze już. Już to spisane prawie. Ta limuzyna jest trochę długa. Oglądamy cały filmik. Która jest godzina?
No, jeszcze czas.
Co ty tam?
Nie tak, odwrotnie. Kuba, tu.
O, co tam załe?
Tak musisz, tak. I teraz tu, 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 tu. Zobacz, tu zamykasz, tu, ale zobacz. Ty.
Pomarańczowa.
Źle robisz, Kubusiu, nie tutaj, tu, zobacz, tu musisz, tu włożyć, tu, tu, no. No się nie denerwuj, bo ja chcę cię nauczyć. Tu. I teraz tu, zobacz, tu.
Okej, co teraz wziąć? Jaki wziąć? Brązowy czy fioletowy?
Widzisz tu? O, tak.
Jaki wziąć? Brązowy czy fioletowy?
Brązowy.
Ale na mnie daj. Jaki?
Brązowy.
A dla... No, bo mu będziesz tu jeszcze tu, na pół na pół, nie?
Mhm.
Tak musiało być, nie?
Gdzie idziesz? O, Kuba wypina dupę. Zobaczcie, jaką mam fajną.
A tu można sobie tak założyć.
No. I co?
Popisałem go.
Udało ci się?
<laughs> Popisałem.
No nie w tą stronę, facet.
What? Tylko tył zrobię.
Idę nagrać tatę teraz.
Nie.
No róbcie, róbcie.
Ale nie mogę go pilnować.
No.
Jak mam go pilnować?
Dobre.
Czego?
Taty kreski, przecinki. <laughs> Mówi, że pracuje, udaje.
No, muszę coś zrobić.
Jest, pan.
To są zeróweczki. <laughs>
Goń się już, idź.
Staniczek chcemy kupić, ale się boi Paweł przymierzyć.
Idź stąd już! Bo mnie rozpraszasz.
Tak le...
Goń się.
<laughs> Pokaż, jak latają.
Nie ma.
O, tak właśnie ruszamy, no. <laughs>
Odejdź. Bo muszę...
Tu ma celulit. O, taki.
Wow. Już poszłaś?
No.
No idź, idź już.
Chodzi nerwowo, bo głowa lewo, prawo, nie wie.
Idź już!
Prawy sutek.
Idź już.
Zaciął się.
No idź już! Won mi stąd.
<laughs> Zaraz, jeszcze dwadzieścia trzy sekundy. <laughs> Udaje, że myśli. O, przyszła jego miniatura.
Siema.
Przyszedł po mleko. <laughs> Z cyców.
Siema.
Nie!
Co?
Żegnam się z wami, płaczę. Ale nie wolno, zobacz, ja mam tutaj, zobacz.